Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, a to jest kolejny polski map tour na kolejnej polskiej mapie. Tak, mamy kolejną polską mapę na konsolę. Dodam. Mapa nazywa się Mazowszany. Została wydana przez Puma 145. Pojemność mapy to jest 213,75 MB. Została wydana 10 czerwca 2022 roku. I z tego co widzę, nie jest to pierwsze wydanie, aczkolwiek prawdopodobnie na PC i Maci była wcześniej wydana. Z tego względu, że jest już podany changing log i prawdopodobnie ten changing log był uzupełnieniem, znaczy wydaniem jako wydanie na konsolę. Aczkolwiek jest adnotacja od ModHub Team, że aktualnie mapa nie jest dostępna na Xbox Series ze względu na pewne problemy techniczne. No niestety, mogły to być playki, ale padło na Xboxy. Dobra, wracając do tematu mapy, trzymając się toru konsoli, jeśli chodzi o sloty, na poziomie łatwym zaczynamy od 700, na poziomie średnim i trudnym zaczynamy od 649, aczkolwiek jeśli zaczniemy średni i trudny, to na farmie nie mamy żadnych budynków. A pamiętajmy, na mapie są dwie farmy i obydwie farmy nie mają budynków, ale są pojazdy. Te same pojazdy, które zaczynamy od poziomu łatwego. Więc jeśli chcemy zejść z slotami jeszcze niżej, możemy, sprzedając te pojazdy. Oraz jest jeszcze na drugiej farmie silos. Silos, który wygląda tak samo jak tutaj, czyli jest umieszczony w budynku. Zaraz niech sprawdzę, gdzie on tutaj był. A z tej strony. Jest umieszczony w budynku w postaci właśnie kupy ziarna i rury, która wchodzi w to. Także jeśli zaczniemy od średniego i trudnego, zostaje ta kupa bez budynku, bez rury, ze znacznikami. Jeśli usuniemy to, to zszedłem ze slotami do 558.
To tyle, jeśli chodzi o sloty. Teraz jeśli chodzi o sprzęt, który zaczynamy. To mamy tak, Case Maxxum CVX 135, to ma 169 koni, Zetor HSX 130 Frontera to jest 127 koni. Mamy Rosiamasz Harvester 175 koni, to jest 4900 litra pojemności zbiornika na ziarna. Później mam przyczepę. Przyczepa ma 8000 litrów. Praktycznie wszystko zbiera, przyjmie. Mamy header o szerokości 5 metrów. Później mamy do orki 1,2 metry, 85 koni wymaga. Później mamy kultywator, 140 koni wymaga i 3 metry szeroki. Później mamy kultywator kolejny, to jest ten mechaniczny, to jest 3 metry szeroki i 115 koni wymaga. No i mamy siewnik, siewnik wymaga 50 koni, 1600 litrów pojemności i 3 metry szeroki. I dwa obciążniki, jeden na 650 i drugi też 650. Te same. Sprzęt taki bazowy, startujemy naprawdę z tym, co jest niezbędne. Nie ma nic ponadto. Widać, że mamy też szklarnię, jedna ta z mniejszych. No i mamy oborę na krowy. Krów tutaj pomieści się 50. Tu mamy pewnie pastwisko, gdzie sobie hasają. No i mamy tutaj szopy. Dość ciekawie to wygląda. Czysto, schludnie. Dużo przejazdów. Także teren w miarę wykorzystany jest na maksimum. Dużo pomagają właśnie te przejezdne szopy, także to jest bardzo fajne. O, Sezamie, otwórz się. No i tu mamy oborę. Obora też ciekawie wygląda. Z małym pastwiskiem. Mamy też i ul.
Dwa ule. Przepraszam. No i tak, jeśli chodzi o samą mapę. Mapa jest dość mała, aczkolwiek widać, że jest przygotowana na powiększenie, poszerzenie, jeśli można to tak ująć. Na mapie znajduje się 55 pól, jak wspomniałem wcześniej, dwie farmy, jest sklep, 8 punktów sprzedaży, jest biogazownia, tak, jest biogazownia na takiej małej mapie. No i jest ten tartak. Oczywiście są znajdźki i jest darmowa woda ze studni. O. I jak na teren przystało, są też jeziora. Z nazwy Mazowsze. Jak zwykle mapę pokazuję na poziomie łatwym, więc startujemy z farmą główną. Mamy pole numer 23 i pole 47. Aktualnie na polu 23 mamy zboże. Super. Możemy się teraz przejechać na... Możemy się teraz wybrać na przejażdżkę. Piękny, śliczny Zetor. Świecący. Pachnie świeżością. O, a propos. Podoba mi się ten dom, fajnie zrobiony. Szczególnie ten steropian z ociepleniem. Też miałem coś takiego. Sam robiłem. Nigdy nie ukończyłem. Tylko że ja miałem akurat tylko parter zrobiony cały. Tutaj nawet parteru nie ma dokończonego. No ale. A właśnie jeszcze. Naprzeciwko u sąsiada ładny ogródek. Zaplecze. Pokazuję wam, bo naprawdę mapa ma bardzo fajne detale, swój klimat i bardzo, bardzo cieszy oko. Nie no, naprawdę Puma kawał dobrej roboty. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Sklep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, <laughs> 8. Nie no, jest same klasyki. Klasyki murali. Dobra. Fajne oczko. Fajny klimat by był, gdyby jeszcze było słychać na przykład żaby, o. Ale jest naprawdę super. Podoba mi się to. Nie można mieć wszystkiego, że tak powiem. Tu i tak mamy zbyt dużo. Naprzeciwko mamy tą drugą farmę, którą możemy sobie zakupić. I tu jest właśnie ten silos, o którym wspomniałem wcześniej. Czyli budynku nie ma, a jest sama ta kupa tych ziaren ze znacznikami. Ale można to też usunąć, sprzedać i wtedy już nic nie ma. Ja jeszcze zapomniałem dodać, jak tu wyglądają cenowo pola. A jest naprawdę bardzo dobrze. Czyli na przykład taka siódemka płaska to 21 tysięcy. Zaraz poszukam, które jest takie najmniejsze pole na moje stare oko. Nie wiem, piątka? Nie, ona jest przedłużana. Dwudziestka. Jest 12 tysięcy. A ciekawy kształt. Dziewiętnastka jest mniejsza. Jest za 10 tysięcy, ale to jest łąka z tego co widzę. A największe to chyba jest 57 i ono kosztuje 235. Jest też las. I tu właśnie jest las z tartakiem i to jest 168. Jak za las to nie jest dużo. 220 z łąką w środku. Tu jest 88, także 58 kosztuje 133. Także no pola na każdą kieszeń, że tak powiem. Ciekawa jest ta rzeczka tutaj z tym zakończeniem. Bardzo mi się podoba. I tak jak wspomniałem, mapa może być rozbudowana ze względu na to, że jest tu już część fabryki zrobiona i tutaj w tym kąciku jest taki, o, tu jest na przykład 56 pole. Czyli widać, że będzie lub nawet jest na PC lub Maci większa. Dobra, co tu mamy? No tu mamy wiaty, garaże.
Czy tam coś mamy? Ciężko powiedzieć, ale chyba raczej nie, to będzie takie ozdobne. Czysto, schludnie. Farma z klasą, z kasą, bo jest już porządna podłoga, czysto, ładne ogrodzenie. Także jeśli ktoś woli bardziej nowocześniej, to kupuje sobie drugą. Aha, zapomniałem dodać. Druga farma kosztuje 32 832. Także to też nie są jakieś duże pieniądze. Co jeszcze chciałbym dodać? To nie wiem dlaczego, ale grałem już długo na FS19 i było już dużo kilka map polskich, ale nigdzie nie widziałem właśnie tego. A przecież to jest, nie wiem, tak patrząc wstecz, to było chyba najpopularniejsze na wioskach wszędzie. Kiedy się suszyło siano w takim na polu, a później się w kopce robiło. Dzięki Puma za przypomnienie w ogóle, bo no już ciężko tego spotkać. Jak tylko jestem w Polsce, to już tego nie ma. Może dlatego, że już się nie robi w ten sposób siana. Nie wiem. Dobra. Przejść na drugą stronę. No i teraz jadąc na północ mamy ładną, ciekawą nową drogę wybudowaną. Super polskie klimaty. Jeden domek, drugi domek. A to co? <laughs> Szczerze, jak to zobaczyłem pierwszy raz, się uśmiałem, ale ma swój klimat, naprawdę. Nie wiem, od razu jak to zobaczyłem, to mi się przypomniał serial Rancho. Tam też mieli takie pomysły. Nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Jeśli chodzi o kolory i barwy i kolor i ten no cienie i to wszystko jest naprawdę super. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy skupy. Skupy w jednej kupie.
Takie jakieś centrum skupów, żebym ja to sobie tak nazwał. Fajnie, klimat zarąbisty, bardzo mi się podoba, ma swój wyjątkowy wizerunek. Tutaj mamy, jak widać, handlarza zwierząt. Ma bardzo ładne zwierzęta, wiecznie żywe. Nie musi chyba mieć strasznie słabą marżę na tych zwierzętach. No ale każdy wszędzie jak może. Klimat też fajny, bardzo mi się podoba. Tak ostatnio sobie myślałem, kiedyś ludzie malowali obrazy na różne sposoby, na różne techniki. Teraz to tworzą w postaci cyfrowej, w postaci map, w postaci bohaterów. I tak widać to najwięcej właśnie, nie wiem, na farmingu, gdzie strasznie dużo dodatków jest dodawanych od ludzi, którzy tworzą tą grę w sumie. No szczerze mówiąc, to nie wiem, granie bez modów na tej grze to nie daje takiej frajdy. Takie jest moje zdanie. Są mody, które dają fajną frajdę, co dają dużo zabawy. Są mody, które wkurzają, a i tak człowiek je używa. I tutaj po prawej mamy tą fajną, ciekawą łąkę z tym zalesionym terenem. Też fajnie to wygląda, ma swój klimat. Można więcej drzew posadzić. Mapa ma jedną taką drogę wokół mapy w postaci takiego kwadratu lub prostokątu. I też są później drogi po środku, takie spokojne widać. O, proszę. I tu jest ta magiczna studnia. O, w morzu nie wziąłem drobnych. Ale jest gicior. Szczerze powiem wam, dużo brakuje tego szczegółu na mapach innych. To jest naprawdę dobry pomysł.
Albo są hydranty, ale na przykład nie ma takiego od modera studni, tak jak tutaj. Ekstra pomysł, naprawdę. Super. Na początku myślałem, że to jest takie zrobione jak kapliczka, no ale niestety to jest tylko studnia. A może aż studnia? Nie no. Naprawdę podoba mi się ten gadżet. No i tutaj mamy po lewej stronie sklep. Sklep, gdzie zakupimy sobie towar, maszyny, sprzęt cały do zabawy. Jeśli będziemy chcieli go zresetować, to również się tutaj pojawia. Jeśli się tam traktor wywrócił, nie będziemy mogli go postawić, to możemy zresetować i tutaj się pojawi. Tu możemy ustawić sobie sprzęt, naprawić. No i co dalej? I dalej jedziemy teraz na południe mapy. I tutaj rzeczka. O, kolejny taki polski element z wizerunku polskiej wsi, czyli budowa. Też brakuje takich elementów na mapach. Naprawdę fajne. No i tutaj po lewej stronie mamy kolejny skup. Też fajny, w fajnym klimacie jest zrobione. Takie połączenie przeszłości z teraźniejszością. Stare budynki z nowymi. Gospodarz ma swój kątek relaksacyjny z huśtawkami i grillem. No i dalej tutaj rzeka zakończona jest takim ala stawem, takim zalewem z łódkami. Też fajny klimat. Tu po lewej mamy to największe pole, które dużo kosztuje i ciągnie się przez prawie całą mapę, przez całe południe mapy.
No i na wprost, zaraz, nie tak dosłownie na wprost. Trzeba teraz skręcić w prawo i w lewo. Mamy taki tajny ogród. Nie, żartuję. Jest to tartak umieszczony pomiędzy drzewami. Też ma swój fajny klimat ze stawikiem. Tak na początku jak tu wjeżdżałem, to pomyślałem, oho, będzie obóz harcerski. Ale nie, piszę. Tartak jak byk. Ale fajny klimat, naprawdę. Szczególnie ten przejazd przez taki gąszcz drzew. No i tutaj obok tartaku mamy biogazownię. I tu za tą biogazownię Puma to powinien dostać, nie wiem, wyjątkowe wyróżnienie, że tak powiem. Pierwszy raz na jakichkolwiek mapach jest biogazownia połączona właśnie z takim klimatem. Nawet nie zauważyłem wcześniej, że tu jest stacja paliw. Ale ekstra zrobiona. Bajera. Nie no, ta biogazownia jest mega, naprawdę. Mała mapka, ale z zarąbistym jest w klimacie zrobiona. Super. No i dobra, no i teraz jeszcze przejadę przez polne, nie przez, tylko przez pola polną drogą. O, tak chciałem to powiedzieć. Żeby wam trochę pokazać tej przyrody tutaj od Pumy. O, droga jest tak, że ją ciężko zauważyć. Zamaskowana jest. O, tu jest. Świetny klimat, naprawdę.
Nic dodać, nic ująć. Bardzo mi się podoba mapa. Małe detale, jak zawsze powtarzam, ożywiają mapę, naprawdę. Cieszą oko i naprawdę... O, tu fajny jest motyw. Super to wyszło. Ekstra. <laughs> Nie no, bajka. Czapka z głowy Puma. Ekstra. No i tutaj tą drogą już później wracamy na farmę, od której zaczęliśmy. I myślę, że chyba to wszystko, jeśli chodzi o tą mapę. Tyle, co udało mi się wyczaić, dowiedzieć. Jest ten sklep. Jest farma. Tu kolejne jakieś jeziorko. Znaczy stawik, tutaj stawik. Fajnie. Wow. Ekstra. Powiem wam, że na takiej mapie to aż miło pograć sobie. Jest na czym oko zawiesić. Super. Co tu jeszcze? A tu jakiś kamień jest. Nie, no ekstra. Tutaj jaki wąwóz z rzeką. Coś a la tama. Tu jest jakiś kawałek prywatnego lasku. A, to za tym domem. Za tym domem co się buduje. No i proszę, ktoś postawił sobie szopę. Tak jak to na polskiej wsi jest. Ktoś postawił szopę, gdzie mógł sobie się zatrzymać, przespać się, no i budował później dom. <laughs> Znam te klimaty.
No dobra, to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to wiecie, co robić. I zapraszam do udostępniania. A niebawem kolejne maptury już w drodze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam gorąco. Cześć.